Witam, to znowu ja, Myth. Part kolejny z Minecraft Survival.
Ze, ze mną.
No. Z tym. O, tym, to, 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 to. To co się teraz nastawia.
No hej.
Tutaj zasadziłem drzewka, jak widzieliście. W poprzednim odcinku byłem w kopalni. A dzisiaj te, zrobimy taki... Muszę sobie zrobić kilof. Taki... Mm, będę szukał kaktusów i przy okazji tych...
Będziemy?
Już się ruszyłem. Ja będę szukał tych kaktusów, zresztą ty też. I tych punkcików. Masz, masz patyki?
Nie, nie mam patyków.
A ja mam ten... Poczekaj, to wezmę tak na szybko.
Dobra. W ogóle się pochwal, co mamy w magazynie.
Okej. O, no właśnie.
My to po, po, po ten...
Jezus, co ty robisz?
Po kopalni w tamtym odcinku.
Yy, pokażę wam coś. Już znam drogę do magazynu, a nie znam drogi do domu.
No to...
Nikomu bro.
Dobrze.
Patrzcie, co mamy w magazynie. Aha, tu była ta dźwignia, tu jest ten włącznik. Patrzcie, ile kamieni. Ja tu jeszcze swój jeden dodam. Jezus, jeszcze swój. Patrzcie, ile kamieni. Nikomu bro. Dobra. I tu jeszcze chyba tak. I tak. I tu jeszcze jest jeden diament, węgiel. To ja zabrałem tyle. Oskar pożyczył jeden. Jeszcze tu dam ci krzemień. Okej. I trzy ten, jak to się nazywa? Trzy czerwone kamienie.
Dobra, chodź już.
To, to, a jesteś tam koło, nie jesteś. Dobra, to ja podążam przez ten świat, Oskar, ty idź gdzie indziej. Ale potem mnie przeteleportujesz. W tym odcinku postanowiłem, ale nie idź za mną teraz.
No nie idę za tobą.
Dobra, to idź gdzie indziej. Ale jak mam dwa serduszka. Mhm. O jedno.
No jesteś sprytny. No tak, tak będziesz skakać, to na pewno będziesz miał dużo serduszek. Nie mam pojęcia, gdzie można szukać tego kaktusa.
Ja też nie.
Jezu. Nie ma jak tu zejść bezpiecznie. Ach.
Spadłem.
Żyjesz jeszcze?
Żyję, bo wpadłem do wody.
To jest pełno potworów naokoło.
Hm. I tu jest...
I przy okazji może znajdziemy jakieś punkty. Przydałoby się.
No właśnie przy okazji. Bardzo by się przydało. Wow. I tak zginę, wiem o tym, bo mam tylko jedno serduszko.
I ogólnie szczęście do parcie na ginięcie. Zdarza ci się to nadzwyczaj często.
Przegrajmy w Minecraft.
O nie, to a skaczę do wody. Jestem hardcorem.
Nie.
A jednak trafiłem.
A jednak nie.
A jednak trafiłem, więc jestem.
Ale i tak nie jesteś.
No jestem.
No nie.
No jestem.
A za jednym razem to sobie możesz. O, mam kolejny punkt. I przy okazji yy, dynię.
Mam to...
Wziąć, wziąć.
Szczerze mówiąc, mam to głęboko w poważaniu.
A nie, arbuza, arbuza mam. Sobie go od razu zjem.
Szczerze mówiąc, mam to głęboko w poważaniu.
Ale arbuz jest dobry właśnie, nie?
Ja musimy, możecie zostawić go trochę. Farmę trzeba zrobić.
Ale to jest arbuz.
No to trzeba zrobić farmę.
Arbuzów?
Tak.
Ale ja się muszę nażreć, bo
No, ale masz zostawić chociaż jednego.
mam trzy. Trzy, trzy kaktusy.
Jednego możesz zostawić. Kaktusy? Arbuzy chyba.
Arbuzy, Jezu, kaktusy. A to mamy, my robimy farmę arbuzów?
No.
A ja ciągle myślałem, że kaktusy. O my god. Jak się mam tu dostać?
Mm.
Wezmę tego dirta, zetnę.
Gdzie ja mam znaleźć to? Gdzie to można znaleźć?
Co?
Kaktusy.
Chyba arbuzy.
Kaktusy.
Arbuzy.
Mamy znaleźć kaktusy.
Trzeba było tak od razu.
No mówiłem tak od razu. Tylko ty nie słuchasz. Jakbyś słuchał, to byś wszystko wiedział od razu.
Modem P C.
Znalazłem żelazo.
Okej. Teraz się chyba na pewno tu dostanę.
A tu potwór. A nie. A mam arbuz.
No, mamy szukać kaktusów.
I stół na zaklęć.
No to dobrze. Się przyda. Na później.
Yy, I teraz wezmę sobie kilofa, żeby... Czy zrobię sobie kilofa? Najpierw crafting table.
Więcej żelaza.
Stawię sobie tu, tu.
Już mam dwadzieścia siedem żelaza, tak, by the way.
Nie mam kamienia. A można z desek zrobić?
Co?
No, kilof.
No można, ale dużo nim nie zrobisz.
To tylko, żeby tak zbić tylko ten. O! Osiągnięcie zdobyte. Czas kopać.
To dobrze, że z-, zrobiłeś achievementa. O, to jest...
Okej, mam. I ten stół zaraz zabiorę ze sobą.
To jest, to jest ten pogromca nieumarłych. No faktycznie.
A możesz mnie teleportować?
Ale jestem też daleko.
Aha.
Więc to teleportacja ci niedużo da.
No i fajnie.
Wow. Jest punkcik, ale bronią go dwa szkielety.
Chyba muszę...
Nawet trzy, a nawet cztery.
A tu idzie spider, Jezus, jestem otoczony.
Przez noby.
Przyznam.
Chcę tam wskoczyć. Lol.
A ja nie wiem, gdzie iść.
Najlepiej przed siebie.
Pójdę najwyżej tam.
Najlepiej przed siebie.
Tu mnie szkielet zaatakuje.
Nic nowego.
Tam jest creeper. Ale creeperów się nie boję. O, dostaję! Od spidera. Nie wiedziałem nawet, że za mną coś idzie.
O, złoty miecz.
O nie, jeszcze szkielet, fajnie. Dobra, to ze szkieletem sobie poradzę na razie. Oczywiście muszę go ręką bić.
No po co się przygotowywać do wyprawy?
Tak można pójść tak na pałę.
Dwa klipery. Ominę go tak bardzo sprytnie. Oczywiście mnie zaraz zauważy.
Mm.
I wybuchnie przed nosem.
Mhm. O, creeper.
Cztery szkielety obok siebie.
Dostałem od szkieleta półtorej... A, ginę nara.
A ja widzę kolejne ten.
Dobra, padłem. Znalazłem kolejne dwa punkty. Już ich jest tak gdzieś dwadzieścia tych punktów około.
Wow. Jakby tu zejść? Ten. Ale tu są zaś te szkielety. Dobra, jakoś tu sprytnie jest szybko. Jakoś tu sprytnie zejdę. No tutaj zginę. Idzie, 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 ale mnie nie atakuje. Idzie, idzie, idzie.
Wydaje mi się, że powinniśmy już ten...
A mogę tutaj kopać.
Wydaje mi się, że minęło już piętnaście minut.
Nie, nie minęło, dopiero dziesięć. Znalazłem pumpkina. Brać go?
Możesz.
To biorę.
Au.
I kto tu ginie?
Ty.
No.
I tak zginąłeś więcej razy niż ja.
Wiem. Ale w tym odcinku nawet lepiej mi wychodzi.
Skrę- rozkręciłeś się, będzie ci szło lepiej.
Yeah, buty jakieś znalazłem.
O.
Owce. Dwie, ale tutaj są zombiaki. Możesz mnie teleportować już? O, chyba że tutaj będzie jeszcze jakiś pół szkielet. Teleportuj mnie. Lis, no strzela. Spadaj, szkielecie. Dobra, spadł na dół. Nie, tutaj jest cały czas.
Mm.
Jak uniknąć strzał szkieleta jest. Dzięki. To ja idę odłożyć te itemki. Gdzie jest nasz... Gdzie my jesteśmy? Koło magazynu? Nie.
Nie.
Gdzie ty jesteś?
Na farmie trzciny.
A ja znalazłem ten stół, czyli nawet dobrze, nie?
Mhm.
To oddać ci?
Masz kości? Ile masz kości?
Y, tak, mam.
Jed-, jedną.
A ile masz? Daj.
Po co ci?
Przyda mi się.
Chyba jedną. Tak, jedną.
No tak.
Mam jedną dynię, y, stół rzemieślniczy, patyki dwa, y, buty kolcze, ochrona trzy, powolne odpadanie dwa. I znalazłem jeszcze stół do zaklęć.
Badania.
I ogień, i ogień.
No daj sobie zakręt. <clears throat> No, zakręć.
Stół? Po co ci?
Postawię go. Później się nam przyda jeszcze.
A jeszcze musimy książkę znaleźć.
To po co książka?
A co?
Już on jest gotowy.
Mhm. Jeszcze trzy minuty. O, tu jest spawn. Teraz się skapłem. To weź, to ja ten mój dobytek cały, osiem arbuzów, ale mamy się tym jedzeniem dzielić.
Dobrze.
O, zrobię tak, po jednej stronie cztery arbuzy, raz, dwa, trzy, cztery i po drugiej cztery, ok? Twoja jest strona prawa. Te buty tutaj dam, musimy tu zrobić porządek. Oskar tutaj zrobił porządek, jak widzicie. Tutaj damy deski, to ziemia, to trzcina cukrowa. Róże znalazłem, a ten potrzebny patyki, pochodnia, dynia, stół rzemieślniczy, kamienne cegły. Tutaj już mamy pięć tego. I ziemia to się nie przyda. Sadzonkę też. Okej. Ty masz po prawej stronie, jakby co. Jakbyś chciał się nażyć.
No.
Zaraz już. Luz.
Mhm.
Co ty tworzysz?
Coś tu jest potrzebne.
To się nie przy... O, książkę. A gdzie to postawimy? O, chodź tutaj to postawimy.
Co?
Tu, w tym, w saloniku. Tu.
Tutaj, co ma tutaj tego miejsca?
No ale... To gdzie to postawisz?
Mhm. Daj.
Okej, to ja się z wami żegnam. Oskar, pożegnaj się, pokaż ryj.
A.
Okej, no to narka. Do następnego partu. czternasty. Dobra, nie chcę was zmylać. Narka.